Siemaneczko. Dzisiaj będziemy grali w... Proszę bardzo, AI Frostbear. Od razu cyk, cyk i przechodzimy do rzeczy. Wiadomo, oczywiście Komel mi polecał tego moda, znaczy polecał, no mówię, żebym nagrał, tak, bo są świętiksy i w sumie to tyle, nie? No, thank you i gramy i gotowe. Uuu. Proszę bardzo, X na środku, wiadomo. Myślę, że animacje wyglądają tak samo, poza tym, że plakaty sobie tam <laughs> troszeczkę wiszą w powietrzu, ale dobra, to nieważne. Ja sobie to skipnę, bo wiadomo, zawsze ta animacja tak wyglądała. No, generalnie powiem tak. Fajny klimat jest tu zbudowany, ale nie wiem się. Huśtawka, <laughs> a czemu ona lata, co to ma być? No dobra, tu jest jakaś górka. O, można na nią wejść, proszę bardzo. Ja sobie tutaj przejdę do domku Nejpixa. Oj, chyba troszeczkę nie przeszedłem. Dobra, ja to skipnę. O, siema! <laughs> Siema Fredbix. O, udekorowana piwnica oczywiście. No to co? No to trzeba pograć, tak? O, proszę bardzo. Cyk, pyk, trzymaj! Ciekawe, czy hej działa. Oczywiście, że działa. Siema Fredbix! Ja sobie to wezmę. To też. I to też. Ja sobie się wybombię tu. Proszę bardzo. Aha, no to super. Jeszcze raz, proszę bardzo. Ale to ja miałem się wybić, nie to. Jeszcze raz. No zaś. No i zaś, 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 zaś. Ło, cholipka, nie aż tak! No to żem se po to komina jak święty Mikołaj. Proszę bardzo. Oj, no dobra, nie ma co, trzeba grać, tak? Dawaj mi ten śmietnik głupi, cyk, cyk, proszę cię bardzo. Poskładam go sobie jak klocki Lego, nie ma mnie, nie ma mnie! No i mnie złapał. Gdzie? Nie ma tego. Uuu, ale się klimatycznie zrobiło teraz. Proszę bardzo. A ja tu normalnie z klapą od śmietnika chodzę i gotowe. Nie, nie! Oj, oj, oj. No i tyle z tego było, tak? No to co, no to trzeba wejść do góry. No, zaś, gdzie? O, gdzie nie sobie? No i znowu zaś nie! Dobra, poczekamy sobie chwilkę, aż on sobie wyjdzie. Proszę bardzo, idź sobie. Poszedł sobie. Ale jump. Dobra, niech on sobie tam... Poszedł sobie, dobra. To ja skorzystam z okazji i sobie tutaj wejdę. Proszę bardzo. Oj, oj, oj. Zaś! Jeszcze raz, o, znowu się klimatycznie zrobiło. No i znowu! Dobra, stop. Trzeba poczekać, aż on sobie tutaj przejdzie. Ale mu się oczyska świecą. Gdzie? Gdzie? Aha. Gdzie? Śmietnik. Gdzie? Proszę bardzo. Niech on sobie tam pójdzie. Mam śmietnik? Pewnie, że mam. Gdzie? Uuu! No i tyle z tego było, tak? Dobra. Niech on sobie przejdzie, bo ja nie mogę normalnie przejść tej gry. On przychodzi i się rozgląda bez sensu. W ogóle śmieszną ma czapeczkę. A co jak on wyjdzie? O, cholipka, on teraz może skakać sobie, ma rampę, skubany. O, do domku idzie, dobra. To ja wtedy skorzystam z okazji i sobie wejdę tutaj. Proszę cię bardzo. Zaś, jeszcze raz. Proszę cię bardzo. Aha.
Co ty robisz, Fredbix? Ja sobie tu wszystko rozbiję. Wejdę sobie tu, on już tam do mnie chce wejść. Proszę cię bardzo, dawaj mi to. Nie no, nie trząś tą ziemią, ty. Nic się nie da zrobić przez tego Fredbixa głupiego. Siema, nie ma mnie. Gdzie? Ja sobie tylko wezmę ten magnes stąd. Thank you. Jak ty sobie tam idziesz, to ja sobie pójdę tędy i sobie skołuję to. Ale po co mi to? Tego nie chcę. Tego też nie. Gdzie? Co ja mam z tymi fajerwerkami niby zrobić? A co to jest? Co to ma być? Gdzie? No już to do mnie przyleciał, no. Zaś co ja mam tu zrobić? Nie! Koniec tego! Gdzie ja mam iść? A może się po prostu tam wybombię? No ale nie tak. Chociaż... Żegnaj, Fredbix. Dobra, to jest kluczyk potrzebny. Skąd ja mam ci ten kluczyk wziąć? Z szafek? Pewnie, że już do mnie goni. Nie wiem, co powiedziałem, ale dobra. O, teraz sobie tam idzie. Teraz sobie... Zaś. O, zablokował się. No i super. To co ja mam tu zrobić niby? Może muszę się dostać do kuchni może? Chociaż nie wiem, czy na pewno. Nie wiem, wybiję mu tutaj szybę, bo magnes... Chociaż nie wiem, czy mi się magnes przyda. Raczej nie, ale dobra, to najwyżej się po niego cofnę. Dobra, on sobie teraz tam... Gdzie on jest? Oj, on chyba sobie tam idzie. Gdzie? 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 No i nie ma, nie ma, nie ma, nie ma, nie ma, nie ma. Znowu idzie. Nie ma mnie. Ja sobie wezmę z powrotem mój Magnetix. On już tu do mnie idzie. Siema! Nie ma mnie. Proszę cię bardzo. O! Gdzie? Jeszcze raz. Siema! Jeszcze raz, gdzie? Dobra, on sobie tam przejdzie, sobie pójdę od razu tu. Może w lodówce? Pewnie, że nie. Zaś. Co ja tu muszę zrobić, no? Szukam, szukam i szukam i szukam i nic nie ma. Co ja mam tu zrobić? W toalecie może coś jest? Pewnie, że nie. Co to jest? A. Nie, ej, dobra, tam chyba była ta. Piła była chyba. Tam, oj, oj, oj. Nie ma mnie. Zaś. Dobra, trzymaj ten Magnetix. Idź sobie. Thank you. A ja sobie w tym czasie pobiegnę tam. Tutaj sobie wejdę i to była... Proszę bardzo. Tylko teraz z kolei co ja mam z tą piłą zrobić? Zaś! Ło, no i znowu się taka scenka musi odpalać. Ona jest całkowicie bez sensu. Uuu. Nie ma Fredbixa, tam w sumie nic nie było, ale dobra. Gotowe! Dawaj mi tą piłę, ja sobie tutaj jakieś drzewko zetnę od razu. No zaś, to czego mi jest piła?
Nie ma mnie, nie ma mnie, nie ma... Gdzie mi z tą piłą? Dawaj mi te śmieci. Ja się tu wybombiam. Pewnie, że nie. A ten tam chips już sobie skacze. Nie ma mnie. Jeszcze raz. Co ja muszę z tą piłą zaś zrobić? No chyba nie to. No i zaś... O! Chociaż... A co to jest za jakiś karmel? Aha, to jest... Aha, nieważne. Dobra, on sobie tam idzie, ja sobie tędy pójdę. Dawaj mi ten magnes, może się jeszcze dalej przydać. No dobra, co ja tu muszę zrobić, no? Zaś. Jeszcze Rix. Sobie pójdę do tego drzewka może. Może chodzi o to drzewko. Pewnie, że chips. Oj, zaś. Co ja mam z tym zrobić? Nie ma mnie, nie ma mnie. Po coś mi to jest, ale po co? Może tu gdzieś? Pewnie, że nie. Może gdzieś w domu Nejbixa. Jakaś, nie wiem, choinka czy coś? Po co mi jest ta piła? A może do tego? Pewnie, że tak. Proszę bardzo. Dawaj mi to. Chciałem zrobić z tą głową niedźwiedzia, no. Nie, nie, nie ma mnie! O, jestem. <laughs> Proszę bardzo. Co ja mam zrobić z tą głową? Kurczę, nie wiem. Muszę z nią coś zrobić, ale ten Fred... No dobra, on sobie chyba pójdzie za domek, mi się wydaje. Jednak nie. Okej, do środka idzie. Tutaj jest w ogóle jakaś latarka chyba. Teraz sobie tam poszedł, to może to gdzieś... Tu jest! Proszę cię bardzo, trzymaj. Dostałem coś za to? Tutaj się coś pojawiło chyba. Nie, to jest kubek po prostu. No to... Co? Trzymaj tą głowę. I co teraz niby? Zaś. Pewnie, że nic. Co ja mam teraz zrobić? Tutaj się coś świeci. Ale nie wiem, czy to mi się w ogóle przyda, ta informacja. Nie ma mnie, nie ma mnie, Fredbix. Co ja teraz mam zrobić? Tu się coś pojawiło? Nie wiem. Pewnie, że nie. Tylko Fredbix mnie dorwał. Zaś. Siema, Fredbix. Może tam u góry się coś pojawiło. No zaś! Jeszcze raz. On sobie wyjdzie. Ja sobie, nie wiem, poczekam. Teraz... O, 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 o. No i gotowe. Nie wiem, co ja mam tu tak do końca zrobić, ale... Może tutaj coś jest u mnie w domku. Chociaż nie sądzę. Nie wiem, dałem temu niedźwiedziowi tą głowę, ale nie wiem, co teraz. No on sobie tam poszedł, ja sobie tutaj wejdę. Może to przy okazji zgarnę. O, teraz wszystko widzę. Nic. Dobra, potrzebujemy trochę rzeczy, ale nie wiem, co ja z tą głową niedźwiedzia niby zdziałałem. Wejdę sobie tu. Może tutaj? Pewnie, że nie. Nie ma mnie, nie ma mnie, nie ma mnie. Gdzież ten chips? Chip, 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 chips. Zaś, zaś! No i co teraz? No zaś.
To ja nie wiem, nie wiem się. Ten się głupi zaś tam baguje. O, odbagował się. Ja nie wiem, co ja tam dalej zrobić, no. Zaś. Może tutaj coś. Coś tu leży może? Co za bezsens. Nic tu nie leży. Co to jest? Prezent. Nie wiem, może to chodzi o te prezenty czy coś. Chociaż szczerze mówiąc nie wydaje mi się. O! Jeszcze raz. No i zaś musi wychodzić. Ej, idź mi stąd. Trzymaj tę swoją głupią latarkę z powrotem. Zaś. Zaś! Nie ma mnie! Ło! Może jeszcze po coś tą piłę potrzebuję. Już nie wydaje mi się, no bo po co mi ona? W ogóle te drzewka się tak chwieją fajnie. Ja nie wiem, co ja muszę z tym zrobić, ale wywalę sobie to tam. Siema! Ja nie wiem, czego ja tu powinienem szukać. Wydaje mi się, że chips. Może w tych skrzynkach może coś jest. Proszę bardzo. Pewnie, że nie. Listy do świętego Mikołaja. Pewnie, że nie. Mogę w sumie znowu wejść tam do góry i wskoczyć sobie o tu. Tylko co to mi może dać? Tutaj chyba nic nie ma. Chociaż nie wiem, może się mylę, może coś jest. Tutaj jest na pewno zamknięte. Tam jest klucz, dobra. Ale nie wiem, co ja mam z tym faktem zrobić. Chociaż w sumie jak on może rozwalać drzwi... A powiedzmy, że ja sobie teraz tutaj wejdę. Tutaj. Cyk. Sobie tutaj przyklęknę i go zawalę. Rozwalił. Dobra. Bo nie jestem pewien do końca, co ja mam zrobić. To lepiej, żeby on te drzwi już rozwalił. Wtedy sobie będę mógł przejść. On sobie tam pójdzie, dobra. To sobie tędy wejdę. Cyk. Teraz zaś nic nie widzę. O, jest. Thank you. Tylko to było do tego. Zaś. No przecież bym sobie to magnesem wziął, to tam luz. Ja potrzebuję tego. Tylko zaś nic nie widzę. O, thank you. Teraz tędy, no i zaś. Chociaż... Proszę bardzo i gotowe. Uuu, ale zielono jest. Trzymaj. Hello. Dawaj mi ten kluczyks. Mam kluczyks, dobra. Teraz sobie wezmę to i tym wywalę sobie cyk. Oj, tym sobie wywalę cyk. I ja stąd spierdix. Siema. Proszę bardzo. Zaś. Nie mogę tego odblokować. Chyba pierw muszę to. No to ja sobie tutaj zostawię ten kluczyk. I teraz tak. Co ja mam zrobić? Mogę się schować w szafie, ale to mi nic raczej nie da. Nie wiem. O, siema Fredix. Ja nie wiem się, ale mogę spróbować się tam zbagować tym, śmieciami tymi. On sobie tam nie wiem gdzie poszedł. O, jednak wiem, jednak wiem. Dobra, ej. I teraz niech on sobie wróci do domku. Nie wraca. To ja sobie tak zrobię. Oj, nie tak. No nie tak. Tak, nie, no nie tak, nie, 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 nie. Tak, nie. Nie wiem, nie wiem się, nie wiem się, nie wiem się. Thank you, thank you, thank you. Gdzie? Dobra, może mnie nie zobaczy. Pewnie, że mnie nie zobaczył. Tu jest jakieś... Nie wiem, spróbuję się tam zbagować. Chociaż marne szanse, że to się w ogóle uda. Chociaż, może? No i zaś. No i zaś! Ja sobie tam od razu nie biegnę. Ja sobie bokiem przejdę. Zaś. No i znowu z tymi cutscenkami zaś.
Tej to jeszcze nie widziałem. Siema Nejbix! Siema Zasia, stąd tu Spierdix jednak nie. Zaś, ej, co ja tu mam zrobić? Dobra, bo to już wszystko za długo trwa, a nie wiem do końca, co mam zrobić. To najwyżej nagram part 2 i co? I póki co udało się klucz zdobyć, udało się rozwiązać zagadkę z niedźwiedziem, a przede wszystkim piłą. I co? I nie wiem się, ale wiem, że już jest jedna z trzech rzeczy, czyli klucz. Fredbix tam sobie skacze, a ja kończę odcinek. Żegnajcie! Chodź no tu, Fredbix, cyk, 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 cyk. Siema!